Nasze Złotka dziś wygrały z Holandią. W sobotę zagrają w półfinale Mistrzostw Europy i będą walczyły, jak na Złotka przystało, o złoty medal. Nie tylko dobrze grają, ale i świetnie się prezentują. Nic więc dziwnego, że mają wielu fanów i wielu wielbicieli. Jarosław Kuś.
O tym, że to nie tylko doskonałe siatkarki, ale i wspaniałe modelki, przekonał się Piotr Dłubak. Robił zdjęcia siatkarkom do kalendarza na ten rok. W przyszłym roku kalendarz też będzie.
Już były sesje Maszy Liktoras, Ani Podolec i Mileny Rosner. Pomysłu nie mogę zdradzić, myślę, że będzie zaskoczenie.
Tego nie ma w transmisjach. Gdy w telewizji widzimy reklamy, realizator pokazuje to, jak bawią się kibice i jak do kolejnych setów przygotowują się siatkarki. Pokazuje, jak odpoczywają i jak wielu mają fanów na trybunach. Dwukrotna mistrzyni Europy Agata Mróz z powodów zdrowotnych przerwała karierę. Opowiada, że w każdym meczu zawodniczki chcą nie tylko dobrze grać, ale i dobrze wyglądać. Dlatego mają spięte włosy, by ich nie rozpraszały w czasie gry. No i trochę się malują.
To jest delikatny jakiś makijaż, podkreślenie tego, co mamy najlepsze, czyli jedno oko, druga, nie wiem, no może jakieś policzki czy usta, ale myślę, że jak widać nawet to dziewczyny mają paznokcie pomalowane.
Polskie siatkarki mają swoje strony internetowe. Stronami Katarzyny Skowrońskiej-Dolaty od 4 lat i Małgorzaty Glinki od 4 miesięcy opiekuje się ten sam człowiek. Gdy one grają dobrze, on ma więcej pracy, tak jak teraz.
Duża liczba odwiedzin, no i mamy małe problemy techniczne, bo serwer kilkakrotnie dziennie razy nam się po prostu zawieszył.
Zawodniczki popularność wykorzystują na szczytny cel. Kalendarze z ich zdjęciami na ten rok sprzedano błyskawicznie na aukcjach charytatywnych. Przyszłoroczne pomogą m.in. Agacie Mróz.
Zbieramy pieniądze dla Agaty Mróz, żeby znaleźć dla niej dawcę szpiku kostnego.
Nasze Złotka najpierw mają zdobyć złoty medal Mistrzostw Europy, a później pojadą na sesję zdjęciową. Każda zgodziła się na zdjęcia do kalendarza. Jarosław Kuś, Wiadomości.